I witajcie, witajcie, widzę na kanale Rok 2.0 w dzisiejszym odcinku z tego, co czeka nas na rok 2021 w linii Studio Series. I od razu mówię, będą tu spoilery dotyczące nadchodzącego filmu już za rok w 2021 roku oraz spoilery dotyczące jednej nowości z linii Studio Series na rok 2020, czyli ten, w którym jesteśmy. Więc jeżeli chcecie, nie musicie oglądać tego materiału, bo są spoilery. A więc jedziemy. Dziś omówię to, co będzie prawdopodobnie w linii Studio Series w roku 2021. Dodam sobie też jedną postać, która powinna być. Oraz to, o czym może nie tyle będzie film, ale kto będzie w tym filmie. Więc film nazywa się Transformers 1990, co jest dość dziwne, ale okej, może być. I będzie się dział 3 lata po filmie o Bee, czyli jak mieliśmy... Film o Bee dzieje się w 1987, to też się dzieje 3 lata później. No, wytłumaczyłem. I co dalej? Wiemy, że będzie Agent Burns, czyli John Cena i Charlie Watson, czyli ta bohaterka. I tyle wiemy z postaci. Dalej nie wiemy, kto będzie jeszcze z ludzi. Czy będzie ktoś nowy, czy stary, czy będzie Agent Simmons. Ale wiemy, jakie będą główne postacie w filmie o Bee, jeżeli chodzi o roboty. Od razu mogę zaspoilerować to, że bitwy w tym filmie nie będą działy się jak dotychczas. O Chicago, o Egipt. Nie, mają się dziać po prostu na jakichś randomowych ulicach, jak było to w piątce i tyle. Ale fajny spoiler, przynajmniej wiemy, jakie będą tła do Studio Series. Znaczy, mam nadzieję. Zaczynajmy. Pierwsze to postać, którą każdy zna, każdy uwielbia, Optimus Prime. No wiadomo. Druga postać to postać, która przyćmiła inne postacie w tym filmie, czyli Bee. No i trzecia postać kobieca. Nie jest to Windblade, nie jest to Chromia, dziewczyna Optimusa, jest to Arcee. Więc wybaczcie, fani romansów. <laughs> Przepraszam, mam dziś dobry humor. Naszym protagonistą będzie Galvatron. Nie, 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 przepraszam. Starscream. <laughs> Nie no, on też nie da rady, bo będzie potem Starscream! <laughs> No, to będzie nasz protagonista, no czyli <laughs> Megatron, no zapowiedziałem, tak będzie. Starscream. Wiecie, Megatron tak fajnie mówi zawsze na Starscreama, jak on coś tam przerąbie, będzie chciał go zrumać, i on zawsze tam tak, wiecie. Ci, którzy znają te oryginały, no to wiedzą, że no. Także takie to będą postacie. Co więcej, skąd wiem, że Starscream będzie jako pierwszy przed Megatronem, to i tutaj spoiler alert <laughs> kolejny. W tym roku już został zapowiedziany, kiedy to nagrywam, to przedwczoraj. Został zapowiedziany Blitzwing ze Studio Series, co się bardzo zaskoczyłem i dobrze, bo myślałem, że będzie on w 2021, jednak nie. Czyli postacie z BB Movie już możemy zakończyć, chociaż nadal chcę odświeżenia tej Car Shutter i Helikopter Dropkicka, ale nieistotne, to jeszcze kiedy indziej. Może live'a nawet zrobię z czegoś takiego. Wystarczy tylko maźnąć farbę, głowa, tło specjalne, oby nie takie jak miał Dropkick w wersji helikoptera. Nie, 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 nie chcemy tego. No i mamy. Drugą z postaci może być Bee, niby taka równowaga. No bo nie dostaliśmy wersji Camaro, ani już chyba nie dostaniemy z filmu o Beast i końca filmu, tylko on będzie jako do Transformers 1990 roku, nie? Z jakimś tam tłem. I kto będzie następny? Następny powinien być Leader Class Optimus. Dlaczego Leader? Hasbro może, nie musi dać tę przyczepę, w której albo będziemy mieli znowu jetpack przerobiony na bardziej taki w stylu G1, albo będzie to to samo co w G1 miał Optimus, albo coś zupełnie innego, albo zwykła naczepa dla samochodów, bo brakuje takich elementów. <laughs> A tak poważnie to nie. Oczywiście Optimus. Optimus będzie prawdopodobnie remoldem, ale nie remoldem tego moldu, że zmieniają jakieś tam elementy. Bardziej chodzi mi o auto, czyli no ciężarówkę, czyli ten przód i te detale dalej, to będzie mi się wydaje zmienione. O ile naprawdę nie będzie to remold tego moldu, delikatny, tak jak to było z Rote of Optimusem, na DTM, nie, Movie One Optimusa, tego w designie Baya, nie, żeby coś tam zmienić w tym moldzie i mógł się łączyć z Jetfire'em, tak tutaj będzie to zmienione, żeby ciężarówka była, mam nadzieję, bardziej filmowa, no bo jak się okazuje, tego nie powiedziałem, ale znaczy na grupie tak i wszędzie indziej to jest, że ta no ciężarówka nie wygląda jak ta, która była w filmie.
A jednak wszystkie postacie ze Studio Series, te, które nawet są konceptami, mają ten album, no jednak <clears throat> swój, no poza KSI Sentry, Etfu, Hasbro, Etfu, no i Nitrem, znaczy KSI Bossem, jeden już, ciul, ale to mało istotne tutaj. Także on mi się wydaje będzie pierwszym liderem, albo będzie ostatnim liderem na rok 2021, bo teraz taka tradycja, że 3 lidery, o ile się to nie zmieni, bo teraz mieliśmy kogo? Shockwave'a i Scavengera. Będzie też Overload, co oczywiście nie jest zaskoczeniem. O ile dobrze znowu to wymawiam. No, tak samo może być w następnym roku. Zobaczymy, powiem. Pożyjemy, zobaczymy. Oczywiście pewnie będzie z nim upadły. <laughs> Haha. To taki spoiler, bo wszyscy chcą teraz upadłego, bo wiecie, był. Kto tam? Shockwave i Soundwave to teraz musi być upadły. Musi, nie ma innych. Tylko upadły, nie, to nie wiemy. Może, kto wie. No i to takie będą postacie. No, co do Megatrona i Arcee, to ja się boję, żeby te postacie nie były wzięte z konceptu. Znaczy, Arcee to już raczej mniej, ale Megatron, bo Megatrona w teorii nie mieliśmy w filmie Obi. Był jako gdzieś tam koncept, zamysł, ale tak go nie mieliśmy. Mam nadzieję, że nie podzieli losów Helikopter Dropkick albo Car Shatter, bo to naprawdę słabo by było. Mam nadzieję, że będzie dobry i będzie wydany później. No i czekam na to. Co w związku z tym, że będą te postacie. Będą też zupełnie inne postacie, które były w filmach Baya, niewydane. Od dwójki do piątki już teraz, bo jedynkę skończyliśmy w tym roku. Znaczy prawie, bo jeszcze Frenzy, ale to wiecie, Hasbro jakoś to załatwi. I nie zdziwcie się, jak na jakichś listach, jeżeli ktoś jest na mojej grupie, wystąpi coś takiego jak kod Hero albo jakiś inny, znaczy postać i napis Hero, czy tam inny, i wy się będziecie głowić, kto to. To już w tym filmie macie odpowiedź, kto to może być, bo Hasbro tak zrobiło z Dropkickiem, Shatter, Optimusem BB Movie, co ja myślałem, że Hero to będzie Shockwave lub Sentinel. A to był Optimus BB Movie. Tak tu może zrobić to samo, nie? Bo oni używają sobie jakiegoś tam nazwy dla postaci, żeby jej nie ujawniać. To wy już wiecie, kto może być. No, chyba że w BB Movie będą postacie, o których dowiemy się dopiero po trailerze, czy tam po tym, co oni powiedzą. Na przykład może być Barricade albo jakiś inny Decepticon. Nie? No i Nie będziecie wiedzieć co. I tak Hasbro pewnie to ujawni albo po końcem 2020, jak to było Shatter, B i Roadbusterem. A jeżeli nie, to i tak Takara zawsze to ujawnia, bo oni wydają szybciej listy, bo Takara ma zupełnie inne, inaczej Studio Series niż, znaczy, jakby to powiedzieć, oni mają inną numerację niż Amerykanie w linii Studio Series, dlatego to tak. Zresztą na grupie będzie niebawem B, to będziecie wiedzieć, o co chodzi. Od Takary. Wersja od Takary, tak, najpierwsza i ostatnia, miejmy nadzieję. Będziecie wiedzieć, o co chodzi wtedy. No. I też na grupę zapraszam. <laughs> Reklama. Żebyście się nie zdziwili. I co, no. Ja czekam na sam film, na to, że ten film już... Ten film będzie rozłożony tylko na te postacie, jak to było w BB Movie, tylko mieliśmy tam ludzi, więc zgaduję, że Agent Burns i nasza Charlie będą na drugim planie bardziej, no i bardzo dobrze. Znaczy mam nadzieję, no bo jak to są główne postacie roboty, no to ludzie, albo znowu ta dwójka. To już Charlie byłoby nudne, no chyba że pokażą związek z tym jej kolegą. I takie rzeczy. Agent Burns fajnie. Może właśnie będzie, jak on się dowiedział, albo Sektor Siódmy będzie współpracował z Autobotami, żeby, wiecie, Decepticony wyeliminować z ziemi, no nie wiem, ja tu tak teoryzuję sobie. I znowu pewnie, ej, zrobisz teorię. Nie, nie zrobię, właśnie teraz mówię takie ala teorię do tego filmu, jak to może wyglądać, nie musi. W każdym razie sam czekam na ten film, jestem ciekawy. I też to jest dobra <laughs> wiadomość dla linii Studio Series, bo jak pojawią się tam jakieś postacie drugoplanowe, na przykład Ratchet, Thrust, tak, ten zielony to nie jest Acid Storm, czy jak to się tam wymawia, tylko Thrust. To proszę sobie zapamiętać. No to dostaniemy ich figurki automatycznie, nie? A te figurki będą znowu, jak to było w BB Movie, na 3-4 lata co najmniej. Albo 2, albo 3. I dzięki temu Studio Series będzie miało więcej ten i co kolejny film będzie tak samo, także ja nie martwię się, że Studio Series się zakończy w następnym roku, ani na następny, tylko będzie jeszcze co najmniej 4 lata, mam nadzieję, ta seria i dalej.
Bo co film, to dochodzą postacie, a i mam nadzieję, że ta Studio Series nie zakończy się na tym, że dostaniemy, że już zostanie taki dropkick w wersji helikoptera, no który nie wygląda za dobrze, lub taka Car Shutter, która ma wady, tylko ta linia będzie poprawiać różne modele inne, które zrobiła wcześniej, ileś lat temu źle. Na przykład KSI Sentry, Dropkick w wersji i one się pojawią za jakieś następne, na przykład 2-3 lata i zostaną poprawione, nie? Że ta seria nie będzie miała tylko poprawiać to, co zrobiła źle ileś lat temu, tylko to, co też zrobiła w swojej serii źle i będzie to poprawiać. No mam nadzieję, że tak będzie dalej z tą serią. Ja już się nagadałem, także to byłoby na tyle, jeżeli chodzi o ten materiał. Macie już taki spoiler alert i tak dalej, że Studio Series ma się świetnie i ta seria dalej będzie nas zaskakiwać, znaczy mnie najbardziej. Będą też inne serie, wiadomo. Także co, ja się z wami żegnam, trzymajcie się i cześć, pa pa. Yo.